To już piąta niedziela Wielkiej Nocy. Najpierw zmartwychwstanie, w którym Chrystus daje nam życie nowe. Później niedziela miłosierdzia, która przypomina nam o tym, że jeśli zgrzeszymy, to nie jesteśmy straceni, ale w Chrystusie Jego miłosierdziu jest powrót. Potem Emaus, słuchanie słowa, które prowadzi do rozpoznania Pana w Eucharystii. Dalej dobry pasterz, owczarnia i owce, które słuchają i znają głos swojego Pana, i Pan, który za te owce oddaje życie. To jest Jego cechą. I wreszcie dzisiaj, po tych wszystkich elementach, które już żeśmy zobaczyli w tym okresie wielkanocnym, dzisiaj patrzymy na kolejny, na kolejny stopień w drodze do nieba, w naszej drodze wiary. Tym stopniem jest budowa. Budowa domu. I w tym słowie, które dzisiaj Pan Bóg nam daje, jest mowa o w pewnym sensie jednym domu, choć w dwóch różnych czasach. Budowa jednego domu zależy od, warunkuje posiadanie drugiego. Najpierw pierwszy dom, dom, który jest wspólnota Kościoła. O niej szczególnie w drugim czytaniu mieliśmy kamień, na którym jest zbudowana ta budowla, ta świątynia jest sam Chrystus, Chrystus Pan, który został odrzucony przez ludzi, ale w Bogu jest wybrany i zmartwychwstał, i na nim my jesteśmy budowani jako duchowa budowla, duchowa świątynia, by stanowić święte kapłaństwo dla składania duchowych ofiar miłych Bogu przez Jezusa Chrystusa. Wszyscy budujemy na Chrystusie całą wspólnotę Kościoła, a także z osobna każdy z nas swoje życie. Swoje życie zbudowane, osadzone na Chrystusie. To jest budowa, do której każdy z nas jest wezwany i przeznaczony. Budować siebie na Chrystusie, ale także wespół z innymi, we wspólnocie. Trochę tak jak tydzień temu być w owczarni należącej do Chrystusa. Wspólna budowa wspólnej świątyni, w której jest składany hołd Bogu.
Drugi dom, o którym dzisiejsze słowo nam mówi, jest ten dom, który poszedł każdemu z nas przygotować Chrystus. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział, idę przygotować wam miejsce. Gdy przygotuję miejsce, przyjdę powtórnie, zabiorę was do siebie. Dom, który Chrystus poszedł przygotować w niebie dla swoich uczniów. Dla tych, którzy tutaj będą wytrwale ten dom swojego życia, swojej wiary budować na Chrystusie i wspólny dom wspólnoty Kościoła budować w wierze na Chrystusie. Dla takich przygotowany jest dom w niebie, dla uczniów, dla tych, którzy znają drogę, znają Chrystusa, znają prawdę, którą jest On i czerpią życie od Chrystusa, który sam jest życiem. Przykład budowania tego domu mieliśmy w Dziejach Apostolskich w pierwszym czytaniu, kiedy pojawiały się pewne problemy w tej budowie, w pierwotnej wspólnocie, gdy słyszymy, gdy już uczniów zaczynało być coraz więcej, zaczęli helleniści szemrać przeciwko Hebrajczykom, że przy codziennym rozdawaniu jałmużny zaniedbywano ich wdowy. Robiono różnicę pomiędzy tymi, którzy, pomiędzy Żydami, którzy przyjęli wiarę Chrystusa, a pomiędzy poganami, którzy w Chrystusa uwierzyli. Czyniono różnicę. Doszło do niesnasek, problemów, szemrania we wspólnocie, która przecież miała być jedna. I widzimy, jak naprzeciw temu problemowi wychodzą apostołowie dwunastu i znajdą rozwiązanie dzięki Duchowi Chrystusa, dzięki temu, że na Chrystusie są zbudowani i znaleźli właściwe rozwiązanie. Powołali siedmiu, cieszących się dobrą sławą, pełnych ducha i mądrości, aby temu problemowi zaradzili. Budowla została ocalona, mogła rosnąć w górę na do składania duchowych ofiar miłych Bogu przez Jezusa Chrystusa. Budować dom. I znamy już elementy, które do tej budowli mamy wykorzystać. Pierwszy z nich sam Jezus też dzisiaj podaje: wierzcie we mnie. Wierzcie we mnie i też temu, co do, wa- do was mówię. Chrystus na tej ostatniej wieczerzy, bo właśnie wtedy te słowo wypowiada, mówi apostołom, gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Bardzo otwarcie otwiera prawdę przed nimi, bez tajenia, bez omijania w bawełnę, bez zatajenia. Mówię prawdę. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Wierzcie, Bo to jest prawda, nie kłamie. Wierzcie we mnie, idę przygotować wam miejsce. I znacie drogę, bo znacie mnie. I choć Tomasz pyta, ten realista, który zawsze patrzy na to, co widzi, który idąc do Jerozolimy wskrzesić Łazarza, myśli, umrzemy razem z nim, bo chcą go tam zabić, który w dzień zmartwychwstania, jeśli nie zobaczę śladów gwoździ, dowodów, że umarł i zmartwychwstał, nie uwierzę. Potrzebuję zobaczyć. Bardzo konkretnie. I też dzisiaj konkretnie pyta, nie wiemy, dokąd idziesz. Jakże możemy znać drogę? Jezus mówi jemu, a także wszystkim innym, ja jestem drogą, ja jestem prawdą, ja jestem życiem. I do Ojca, do domu przychodzi się przeze mnie, nie ma innej drogi. I także drugie pytanie, Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy, pyta Filip. I znów Jezus mówi, jestem długo tak z wami, jeszcze mnie nie poznali. Ja jestem w Ojcu, Ojciec we mnie. Wierzycie w Ojca i we mnie wierzcie. Jeśli zatem chcę dobrze budować dom mojego życia, to trzeba mi wierzyć w Chrystusowi i we wszystko, co On powiedział. Wierzyć, że to, co On mówi, jest prawdą. Wierzyć Mu na słowo. To, co już mówiliśmy, jak uczniowie szli do Emaus i Chrystus wyjaśnił im wszystko, co we wszystkich pismach odnosiło się do Niego. Wierzyć w Słowo Boga. Drugie, Eucharystia. Gdy doszli, poznali Pana przy łamaniu chleba. Trzecie, trwanie we wspólnocie i poznawanie głosu Pana, rozpoznawanie Jego głosu i pójście za Nim. Wreszcie dzisiaj wierzenie Bogu, że On mówi prawdę i budowanie na tym wszystkim swojego życia wiary. Do tego Pan Bóg nas dzisiaj zaprasza w tym okresie wielkanocnym, byśmy znając prawdę, że Chrystus przez chrzest nas odrodził do nowego życia, że żaden grzech nie jest przekreśleniem naszej wędrówki, ale że jest miłosierdzie, że w Jego Słowie możemy rozpoznawać Pana, uczyć Jego słuchać, że On prowadzi nas do Eucharystii, że chce, byśmy znali Jego głos i rozpoznawali Go w każdej sytuacji, czy to w Piśmie Świętym, czy w drugim człowieku, czy na modlitwie, gdy będzie mówił. I poprzez to ten dom wspólnie będziemy mogli budować na Jego chwałę, według Jego pomysłu, tak jak On to wymyślił, zaplanował, wespół z innymi, we wspólnocie Kościoła.
I to będzie to większe dzieło, które Pan Bóg dla nas zostawił. Kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. Jeśli idę za Chrystusem, wierzę w Niego, ufam Mu, że zawsze prawdę mówi, to ta budowa będzie tym większym dziełem, że sam dzięki wierze w Chrystusa i Jego mocy, którą przyjmuję, zbuduję dom piękny, przystrojony, przyozdobiony, w którym nieustannie oddawana jest cześć Bogu. Amen.